Siema, ja jestem Kapa i witajcie w kolejnym odcinku serii Minecraft Mody. Dzisiaj zaprezentuję wam mod o nazwie Trap Craft, który dodaje nam do gry pułapki oraz inne rzeczy. Pierwszą rzeczą, jaką możemy zrobić, jest kukła. Kukłę robimy z brązowej wełny, musi być koniecznie brązowa, oraz lapisu. I mamy naszą głowę. Aby zrobić kukłę, potrzebujemy dwóch sztuk drewna i na koniec dajemy yy, no, głowę. Naszą kukłę mogą atakować takie potwory jak Spider, Cave Spider, Enderman, Zombie Pigman, Blaze oraz Silverfish. Wszystkie one atakują naszą kukłę, co wy- możemy wykorzystać na przykład do zwabienia, zwabienia naszego przeciwnika. Gdy nasza kukła zostanie zabita, otrzymujemy naszą głowę. Kolejną rzeczą, jaką możemy skraftować, jest Bear Trap, czyli pułapki na niedźwiedzie. Kraftujemy ją, no, ją z pięciu sztuk żelaza i y, płytki naciskowej. I mamy dwa, dwie takie pułapki na niedźwiedzie. To sobie ją postawimy. Teraz zrobimy sobie noc. Weźmiemy sobie zombiaka. Chodź tu, chodź tu. Jak widzicie, nasze zaczaski się zatrzasnęły. On otrzymuje obrażenia i nie umie wyjść. Jest możliwość, że ucieknie z tych pułapek, ale jest ona dosyć mała. Nie możemy uwolnić naszej postaci podczas, podczas zabiegu eliminowania go. Gdy umrze, zaraz to powinien zrobić. O, dobrze, umarł. Teraz możemy znowu nastawić nasze pułapki i znowu są gotowe do działania. Nasze pułapki nas odpychają i nie mogą nam zadać obrażeń. Następną rzeczą są kolce. Kraftujemy je z pięciu sztuk żelaza i otrzymujemy cztery nasze kolce. Kolce są dosyć charakterystyczne, bo gdy staniemy na nie, tak jakby się nabijamy i nie możemy wyjść. Takie płotki tylko choćby w drugą stronę. Gdy przejdę sobie na tryb survival, zadaje nam on dosyć duże obrażenia, czyli po chwili zdobycz umiera.
Nasze kolce nie niszczą nam żadnych itemów, więc możemy spokojnie je sobie później odebrać. I mamy nasze, y, nasz drop z zwierząt. Kolejną rzeczą są tak jakby zar- taka zarywająca się trawa. Robimy ją z trzech patyków oraz trzech traw. Ja nie wiem, w jaki sposób naturalnie uzyskać taką trawę, ale może wy mi powiecie, bo naprawdę nie wiem, jak to zrobić. No i mamy nasze trzy płytki trawy. Kładziemy sobie i gdy pójdzie na przykład tam taka zwierzę, o chodź tu, chodź tu, chodź tu, nie złap się, o, ach, w sidła się złapała. Gdzie to jest teraz? Idź, idź, idź. Tam chyba. O, widzicie? Nadziała się na kolce, podłoga się załamała i od razu nie żyje. Możemy sobie zebrać nasze mięsko i wszystko jest dobrze. Następną rzeczą, jaką dodaje nam ta modyfikacja, jest fan, czyli wiatrak. Robimy ją z ośmiu sztuk cobblestone'a oraz yy, żelaza w środku. I mamy nasz fan. Nasz fan zostanie położony i zasilony jakimś źródłem energii. On wieje. Nie ma animacji, ale, ale no, po prostu wieje. Gdy rzucimy sobie na przykład naszą wajchę, ona e, no, tak jakby zostaje popychana. Możemy tak samo szybciej biegać. I gdy postawimy nasz fan do góry, jeden nas nie uniesie, ale jak widzicie, yy, oj, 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 po prostu wyżej skaczemy. A, Jezu, nie, nie zasiliłem go. O, widzicie? Taka grawitacja. Gdy mamy już dwa nasze takie wentylatorki i staniemy na tym przedziałku obydwóch, on nas unosi na taką pewną wysokość. Jest to dosyć fajne i przydatne. Z naszych wiatraczków możemy zro- zrobić sobie na przykład takie schodki, na które nie musimy skakać. I dosyć szybko nam to idzie. Teraz moim zdaniem najlepsza rzecz, czyli magnetyczna szafka. Robimy ją z siedmiu sztuk drewna, jednego żelaza oraz redstone'a. I mamy naszą magnetyczną szafkę. To weźmiemy sobie parę rzeczy. Ona przyciąga je do siebie i chowa w skrzynce. Możemy to zrobić tylko w odległości dwóch kratek. Jeżeli damy trzy, to już nie przyciąga nasz.
Gdy podejdziemy sobie blisko i od razu damy do szafki, ona nam automatycznie to przyciąga. Zauważyłem, że nasz, nasza ta, nasza szafeczka przyciąga wszystko oprócz barwników. Jak widzicie, ona zjada nam te barwniki i teraz nie mamy. O, tylko no, fioletowy. Więc to jest dosyć dziwne, ale i tak jest to bardzo fajna rzecz. Kolejną rzeczą, jaką dodaje nam ta modyfikacja, jest coś o nazwie Igniter. Robimy go w taki sposób i mamy nasz Igniter. Gdy zasilimy go sobie naszym źródłem energii, po prostu się zapala, ale gdy odrzucimy nasze źródło energii, on się cały czas nadal pali. Więc jest to trochę głupie. Myślałem, że to będzie takie fajne, że na przykład można sobie jakiś kominek taki na wajchę zrobić, ale jednak nie. Więc dosyć głupie. Jedynie co, to na przykład gdy zalejemy sobie nasz igniter wodą, teraz weźmiemy tą wodę, on się znowu zaczyna palić. Tak samo w deszczu. On po prostu nie zgaśnie ten ogień. I to jest jedyna, jedyny plus tego też ognia. Gdy połączymy sobie nasz wiatraczek i magnetyczną skrzynkę, możemy sobie zrobić takie jakieś przejście podziemne. Jak widzicie, nasz wiatraczek pcha rzeczy do naszej magnetycznej szafeczki i ona je odbiera. Nie wiem, do czego to możecie tak wykorzystać, ale na przykład jakieś w domku nie trzeba iść do magazynu, tylko wszystko po prostu tak sobie dzielicie. Też dosyć przydatna opcja. Dobra, i to by było chyba na tyle rzeczy dotyczących tej modyfikacji. Teraz przejdziemy sobie do instalacji. Dobra, aby zainstalować tę modyfikację, będzie nam potrzebny Mod Loader oraz Trap Craft. Standardowo wchodzimy w procent appdata, kropka minecraft, bin, Minecraft otwieramy za pomocą WinRara i pierwsze co robimy, usuwamy nasz folder metainf. E, teraz instalujemy sobie modloadera. Przyciągamy wszystkie pliki do folderu minecraft kropka jar. I teraz tak samo z Trap Craft. Wszystkie pliki oprócz oczywiście naszych dwóch kropeczek. No, i jeżeli tak wykonaliście tą instalację, powinno Wam wszystko dobrze działać. No to cześć.
There's no time to discriminate. Hate every motherfucker that I